Hejka, dzisiaj witam się z Wami z Wrocławia. Jestem tutaj aktualnie z powodu moich zjazdów, które mam na studiach. Te zjazdy są organizowane kilka razy w semestrze i są one weekendowe. Dzisiaj jest sobota, jutro niedziela, także tak będzie wyglądał mój weekend. No ale coś za coś, bo są to studia w takim formacie hybrydowym, więc tak większość rzeczy mam zdalnie, no a tych zjazdów jest tylko kilka na semestr, także jakoś to przeżyję. No i będziecie mi w tym towarzyszyć. Poopowiadam Wam mniej więcej, na czym to polegało, jak to będzie wyglądało, no ale dzisiaj mam, kurczę, nawet nie wiem ile wykładów, ale bardzo dużo. Okej, są 4 wykłady. Tutaj osoba, z którą jestem, podpowiedziała mi. I trwają one po około 1,5 godziny, potem jest 15 minut przerwy, potem następny wykład i w oba dni tak samo. Jestem w hotelu w Radissonie i mam jakoś 15 minut właśnie do uczelni, więc pójdę sobie tam spacerkiem. No i zobaczymy, jak to będzie, bo to jest pierwszy zjazd w semestrze. Aha, no i w sumie nie powiedziałam, studiuję psychologię. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to studiuję psychologię, bo zapomniałam w sumie ten najważniejszy fakt tutaj <laughs> powiedzieć. I z racji tego, że ta uczelnia jest we Wrocławiu, no to tutaj jest chyba jeden z najpiękniejszych jarmarków, jeśli chodzi o Polskę, także na pewno też z tego skorzystam. Ja zawsze, gdy gdzieś jestem, to uwielbiam właśnie zwiedzać różne miejsca, jakieś atrakcje. We Wrocławiu akurat byłam tylko raz w życiu, to jest mój drugi raz we Wrocławiu. Pierwszy raz byłam właśnie w tym roku z moją przyjaciółką na koncercie Taco Hemingwaya. Pozdrawiam Cię, Julia. Także mam tutaj same dobre wspomnienia, same dobre flashbacki. Jeszcze tutaj na pewno będę wiele razy, ponieważ te studia są 5-letnie, także 3 lata licencjat, potem 2 lata do magisterki, także trochę się tutaj najeżdżę, jeśli chodzi o te zjazdy, ale jestem pozytywnej myśli. Także lecimy. Zbieram się, bo ja jak zwykle na ostatni moment się ogarniam i na ostatni moment zawsze wychodzę. No i outfit jakiś taki luźny, taki sweterek, spodnie, super stary, jestem w moim 2016 era. Lecimy.
Patrzcie, jaka piękna hotelowa choinka. Jest klimat świąt. 2 godziny chodzenia po jarmarku cieknie mi z nosa. Okej, mamy niedzielę, kolejny dzień, kolejne wykłady i kolejny dzień zwiedzania Wrocławia. Tak jak widzieliście, mimo tego, że były te wykłady, to dosyć dużo udało się wczoraj porobić w tym Wrocławiu. No i dzisiaj kolejny dzień, jest pozytywna energia, jutro jeszcze też kolejny dzień we Wrocławiu i tym razem już bez wykładów, więc jutro już w ogóle na spokojnie, na wieczorem powrót do domu. W sensie jutro wieczorem. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem tego jarmarku. Ogólnie bardzo dużo ludzi, ale klimat super i przez to, że widzę, jaki tu jest fajny jarmark, to jeszcze bardziej napawa mnie to takim entuzjazmem i tym, że nie mogę się doczekać kolejnej podróży, która czeka mnie w grudniu. Ale o tym będzie w następnych vlogmasach, także nic nie zdradzam. Dzisiaj outfit podobny jak wczoraj, w sensie wczoraj miałam, tak jak widzieliście, taki biały sweterek, dzisiaj mam czarny w białe paski jakby. Czarne spodnie i czarne superstary, kurde, chciałam pokazać, ale nie wyszło. O, patrzcie, patrzcie ile pasków. Wszystko fituje, wszystko fituje. Dobra, bo ja się już rozgaduję, a jak zwykle muszę już wychodzić, a dalej tego nie zrobiłam, muszę jeszcze ubrać kurtkę, szalik, nauszniki. Wiecie jak jest. Let's go! W ogóle pokażę Wam, bo tutaj w tym hotelu jest taka opcja, że jak nie korzystacie właśnie z tej usługi sprzątania, że dajecie, że nie potrzebujecie tego sprzątania, no to jest jakby, że eko i w ogóle, że pomagacie w ten sposób planecie. I za to są jakby prezenty. Każdego dnia dostajemy taki worek, no i w nim są jakieś takie batony właśnie jako taki prezent i każdy z gości takie coś dostaje, więc w sumie fajna opcja. Niedziela wieczór, wykłady ogarnięte, weekend zakończony. Była kolejna wizyta na jarmarku, było dzisiaj też Muzeum Narodowe, Movie Gate, czyli takie muzeum z różnymi akcesoriami i różnymi ubraniami z filmów. Niektóre były nawet oryginalne, z tego co tam poczytałam. Galeria Neonów we Wrocławiu. To jest dla mnie taki punkt Wrocławia, który mi się no po prostu strasznie tutaj kojarzy z tym. Chociaż właściwie to nie jest nic szczególnego, po prostu powywieszane neony, ale nie wiem, Podoba mi się to. Na jarmarku jak zwykle dużo ludzi, ale chyba trochę mniej niż wczoraj. Jeśli chodzi o wykłady, to dzisiaj po raz drugi miałam umiejętności akademickie, psychologię społeczną, psychologię różnic indywidualnych oraz biologiczne mechanizmy zachowania. Ogólnie nie było tak źle z tymi wykładami, tak jak myślałam, nie trwały one tak długo, więc spokojnie był czas na pozwiedzanie jakichś fajnych miejsc we Wrocławiu, dużo spacerów i tak dalej. Tak jak mogliście zobaczyć. Ja mega lubię takie atrakcje, mega lubię zwiedzać, pełno jest takich artystycznych miejsc właśnie w stylu muzea, jakieś kościoły, katedry, punkty widokowe. Ja uwielbiam takie rzeczy. Ja uwielbiam podróżować i nawet jeśli chodzi o Polskę, to też lubię zwiedzać tutejsze miejsca. Zawsze można coś fajnego odkryć, ale jak zwykle podtrzymuję to, że moim ulubionym miastem w Polsce jest Gdańsk. Niezmiennie. Gdańsk to moje top, jeśli chodzi o miasto w Polsce. Wiem, że dużo osób twierdzi, że Wrocław jest najlepszym miastem, że dużo osób ma taki zachwyt Wrocławiem i Wrocław jest bardzo ładny, ale według mnie Gdańsk, Kraków, nawet Warszawa są jednak lepsze. Do Warszawy też się w tym roku mega dużo najeździłam, bo pisałam tam matury ze względu na to, że byłam w szkole w chmurze na edukacji domowej, więc trochę już po dziurki w nosie miałam tej Warszawy, tego życia w mieście, bo naprawdę bardzo długo tam byłam, ale mimo to dobre wspomnienia z Warszawy i mam taką nostalgię do tamtego czasu, o tym już też właśnie kiedyś mówiłam. Także jeśli chodzi o pierwsze zjazdy na tym pierwszym semestrze, jeśli chodzi o te studia psychologiczne, zaliczone. Następne będą w lutym, no i potem w następnym semestrze, w drugim będą kolejne zjazdy, także w lutym na pewno się tutaj znowu pojawię i potem w jakichś tych cieplejszych miesiącach, myślę. Nie byłam jeszcze nigdy w zoo we Wrocławiu i w Oceanarium, także też na pewno będę chciała to zaliczyć. A dzięki takiemu funkcjonowaniu moich studiów, że są one właśnie w tym formacie, że część mam rzeczy zdalnie, część na tych zjazdach, no to mam okazję przyjeżdżania do tego Wrocławia często. Tak samo jak było z maturami w Warszawie ze szkoły w chmurze właśnie. Jutro poniedziałek, zostaję tu jeszcze na cały dzień i wracam wieczorem do siebie na Śląsk. I później powrót do rutyny, do praktyk, do udzielania korepetycji, ale za 2 tygodnie kolejny wyjazd. Na pewno będziecie mogli to zobaczyć w następnych vlogmasach. Będzie mi bardzo miło, jeśli wtedy będziecie, jeśli się wtedy pojawicie na tym kanale. Możecie też zostawić subskrypcję, to motywuje mnie do dalszego nagrywania, bo bardzo lubię to robić. Bardzo lubię tak do was gadać, przekazywać jakieś takie, nie wiem, ciekawe rzeczy. Tak jak zawsze to podkreślam, ja spełniam moje marzenia z dzieciństwa o byciu youtuberką, tak? O byciu osobą, która działa w internecie, bo zawsze chciałam i żałuję, że tak późno się do tego zmobilizowałam. Także jeśli macie ochotę pomóc mi w rozwoju tego kanału, no to śmiało, będzie mi bardzo miło.